Witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale Angi Style. Dzisiaj przychodzę do Was z akcją z firmy Tefal. Oczywiście są to moje prywatne opinie i odczucia, to nie jest żadna reklama, a wszystko to, co tu widzicie, zakupiłam za swoje własne, prywatne, ciężko oczywiście zarobione pieniążki. Natomiast uważam, że jest to fajne i należy się z tym dzielić, tym bardziej jeżeli coś jest jakościowe. I ta akcja trwa już od bardzo dawna, bo pamiętam, że już kilka lat temu byłam um, oddać jakiś sprzęt, natomiast <laughs> później okazało się, że ja ten kupon gdzieś zostawiłam, zapomniałam, on miał ważność um, i go nie wykorzystałam. Później mieliśmy jakiś elektrosprzęt i również go wyrzuciliśmy. A mianowicie o co chodzi? Akurat tutaj na torbie jest to opisane, że razem sprzątamy okolice, skuteczne sprzątanie, Planet Heroes, sprzątaj skutecznie i zostań bohaterem. Ale o co chodzi? Kupujemy elektryczności, płacimy bonami. I generalnie chodzi o to, że firma Tefal, jeżeli pójdziecie do nich do punktu, nie wiem, czy tak jest w całej Polsce, na pewno w mieście Bydgoszcz tak jest. Jeżeli pójdziecie do punktu i oddacie małe A G D, typu tak jak my dzisiaj zacinającą się sokowirówkę elektryczną, czy czajnik elektryczny, czy jakiś inny mały sprzęt A G D, dostaniecie bon na pięćdziesiąt złotych, który możecie wykorzystać na zakupy powyżej stu pięćdziesięciu złotych. Jeżeli oddacie e, większy sprzęt typu na przykład ekspres, dostajecie sto złotych. A mój partner kiedyś zrobił taką akcję, że zapomniał o tym, że w Tefalu jest coś takiego. Ekspres nam się zepsuł, co prawda był to ekspres na kapsułki, ale mimo wszystko ekspres, czyli już my byśmy mieli jakby sto złotych, chyba że zapomniałabym o tym bonie, jak to ja. Natomiast właśnie stwierdził, że kabel mu się do czegoś przyda, więc go odciął, a ekspres po prostu wyrzucił do normalnego takiego kosza na elektrośmieci, a nie odniósł go do punktu. Więc spoko, no bo te, ten, ten sprzęt trafił tam, gdzie powinien, czyli do selekcji, do śmieci selekcjonowanych, do elektrośmieci, ale za darmo. <laughs> A tutaj mogliśmy otrzymać sto złotych. I właśnie dzisiaj zanieśliśmy do sklepu taki mały sprzęt A G D, tak jak wspomniałam, sokowirówkę elektryczną, która się zacinała. I kupiliśmy sobie produkty lepszej jakości, bo mieliśmy no już stare. Do pieczenia ciasta taka keksówka mi się zawsze przydaje, natomiast moja już jest taka, wiecie, miałam czarną i srebrną i wiecie, co się dzieje z tymi blachami, no co jakiś czas trzeba je wymieniać, bo niestety rdzewieją. Ta kosztowała, kochani, około sześćdziesiąt złotych, no ale ona jest wykonana z troszkę lepszej jakości, więc miejmy nadzieję, że troszeczkę nam posłuży. Tutaj mamy taką typową tak zwaną, u nas to się mówiło, że to jest taka tortownica, czyli na to, że w tym się piecze biszkopty do tortów. No i to jest mniejsza, była jeszcze mniejsza i jeszcze większa, natomiast my wzięliśmy właśnie tą średnią, bo stwierdziłam, że na, dla nas taka wystarczy, też bardzo fajna. I a z racji tego, że mm, odkąd mamy Thermomixa, też częściej robimy pizzę, e, stwierdziłam, że też taka blaszka na pizzę również nam się przyda, no więc kupiliśmy jeszcze blaszkę. I za to wszystko zapłaciliśmy sto dwadzieścia złotych zamiast sto siedemdziesiąt tam parę, e, w związku z tym, że właśnie mieliśmy ten bon e, na pięćdziesiąt złotych wykorzystany. I kochani, ja zachęcam Was do takich akcji. Ja się wam, z Wami tym dzielę, ponieważ warto nie wyrzucać elektrośmieci do zwykłego gdzieś tam kosza, narażając naszą planetę. Jeżeli są punkty, które takie sprzęty skupują, odkupują, czy nawet można tam je oddać za darmo, róbmy to w ten sposób, ponieważ naprawdę wiele z tych sprzętów można jeszcze odzyskać, jeżeli nie, nie możemy sobie sami tego naprawić. Natomiast tutaj w Tefalu uważam, że no ceny, słuchajcie, no nie są małe oczywiście, tak? Jak blaszka do ciasta około pięćdziesiąt złotych, ta chyba sześćdziesiąt pięć czy około, no około sześćdziesięciu paru siedemdziesięciu i ta około sześćdziesięciu. Natomiast, no wiecie, dostajesz pięćdziesiąt złotych za oddany stary sprzęt, który wyrzuciłoby się do kosza, więc i tak wychodzi Ci to taniej, a to nie są blaszki na jeden dzień, to nie są blaszki na pięć ciastek, jak te wszystkie inne cienkie metalowe, które kupujemy po piętnaście dwadzieścia złotych i po kilku myciach one się nadają do wyrzucenia, bo niestety puszczają rdzę i bez papieru do pieczenia, no nic w tej blaszce nie upieczesz. I mi zostały już właśnie takie blaszki, więc stwierdziliśmy, przed świętami zapomnieliśmy o tego sprzętu, żeby go oddać, więc stwierdziliśmy, że teraz oddajemy sprzęt i kupujemy wszystko nowe. Ile te blaszki posłużą? Może się z Wami podzielę w którymś odcinku, jeżeli o tym nie zapomnę, bo po prostu ja wiele mówię, że dobra, później Wam powiem, później powiem, a tak naprawdę zapominam, więc ja błagam, przypominajcie mi, jeżeli oglądacie moje odcinki o tym, że coś Wam obiecałam, że później o tym wspomnę i tego nie zrobiłam. A jeżeli macie w domu Um, blaszki tej firmy, wypowiedzcie się na ten temat dla osób, które czytają komentarze lub oglądają moje filmiki, żeby wiedziały, czy warto. Ja uważam, że warto, bo firma Tefal no, od lat jest markową, znaną, bardzo dobrej jakości firmą, natomiast blaszek jeszcze od nich nie miałam. Miałam patelnie, jakieś elektrosprzęty typu toster i, i czajnik i tym podobne, natomiast blaszek jeszcze nie, więc jeżeli mieliście, dajcie znać, czy się sprawdzają, jak ja nie zapomnę, też Wam dam. No i zachęcam do korzystania z tego typu akcji, bo to jest naprawdę super akcja. A dziękuję Tefal za tą akcję i pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Hej!